Siema, siema, słuchajcie, na kanale Abra Minecraft wrzuciłem film, gdzie stwierdziłem, że wyruszam z Milionowic na wielką wyprawę. Wziąłem ze sobą elytrę, wziąłem ze sobą troszeczkę fajerwerek, jakieś podstawowe rzeczy, ale nawet jedzenia nie brałem, praktycznie w ogóle. No i powiem tyle. Ogól, ogólnie jakaś tam przygoda sobie idzie, więc teraz idę w kimono i tą przygodę będziemy kontynuować. Zabieram oczywiście ze sobą łóżeczko, teraz tędy muszę wyjść i tak, jesteśmy od Milionowic oddaleni, słuchajcie, o kilka tysięcy kratek. W tym momencie mam wrażenie, że to jest jakieś osiem tysięcy bloków. Widzę tutaj krowy, więc fajnie byłoby je rozwalić. No, bardzo mi przykro, pani krówko. Jeżeli tutaj nie ma małej krowy, no to sorry, ale ja potrzebuję żarcia. Specjalnie z Milionowic nie zabierałem ze sobą właśnie jedzenia za dużo, żeby tutaj było dość ciekawie, żeby była przygoda. Tam też są owieczki, które są jedzeniem. Dobra, bierzemy, słuchajcie, fajerwerkę, mamy oczywiście elytrę i teraz tak, dzisiejszym moim celem jest znaleźć dżunglę. Potrzebuję, słuchajcie, znaleźć dżunglę i potrzebuję znaleźć papugi. Tak, żeby oczywiście, słuchajcie, mieć papugi, trzeba mieć ziarenka, więc w sumie, jeżeli tutaj akurat jest trawa, to można trawę porozwalać i dostać za to właśnie, słuchajcie, nasionka. Specjalnie też tych seedsów nie brałem z Milionowic, żeby zrobić jak najfajniejszą po prostu przygodę survivalową. Wiadomo, żeby oswoić papugę, tego trzeba mieć całkiem sporo, ale mam nadzieję, że tego tutaj troszeczkę nazbieram. Mamy w tym momencie cztery nasionka, a tego potrzebuję koło trzydziestu, no nie? W ogóle jak moja elytra? trzysta trzydzieści pięć użyć. Ja oczywiście, słuchajcie, mam mending, czyli naprawę na mojej elytrze. Kiedy rozwalam jakieś mobki, to ta elytra się naprawia, więc trzeba będzie oczywiście tych mobów trochę porozwalać, no i na pewno pozbierać tego, no, nasionek. Ej, dajcie mi te nasiona, please. No dobra, nie jestem przekonany, czy czternaście, słuchajcie, sztuk wystarczy, ale jeżeli znajdziemy dżunglę, a właśnie taki, słuchajcie, jest cel dzisiejszego odcinka, no to tam w dżungli też, słuchajcie, trawa występuje, więc będę mógł ją sobie pozbierać. Znaczy, no kurczę, przynajmniej mam nadzieję, że tą dżunglę, słuchajcie, znajdziemy. Wiecie, przy pomocy elytry wszystko jest znacznie łatwiejsze. Serio, jakby ja dopiero teraz doceniam, jak kozacka jest ta elytra, no nie? Bo mogę sobie latać, latać i jeszcze raz latać, szukać normalnie tutaj, czego mi się, słuchajcie, żywnie e, zachce. No a przy okazji, wiadomo, no ona ma naprawę, więc to się mega łatwo naprawę. No dopiero wiecie co, ja ją zrobiłem, oczywiście dałem ten mending i, i w tym momencie ona tak naprawdę będzie już niezniszczalna. O kurde, jak mi się nie wczytuje, słuchajcie, biom, to mamy trochę tarapaty, ale, ale chyba, chyba jest git. Powiem szczerze, że też nie za bardzo mam pojęcie, gdzie mogę, słuchajcie, znaleźć dżunglę. Nie, jakby totalnie nie wiem, słuchajcie, gdzie dżungla jakaś najbliższa się będzie tutaj znajdować. No ale mam nadzieję, że jakoś sobie tutaj obczajmy na naszej drodze, no bo skoro przemierzamy, słuchajcie, wiecie, no tysiące no, bloków, no w tym odcinku będzie ponad dziesięć tysięcy, to na pewno, słuchajcie, będziemy w stanie znaleźć jakąś dżunglę. W ogóle, ej, ciepła rafa koralowa, kurde, znaczy ten ciepły ocean i rafa koralowa. Mega dawno nie widziałem tego biomu, serio, strasznie dawno go nie widziałem, a on wygląda mega kozacko, no nie? Kiedyś się tutaj respiły aksolotle, teraz aksolotle zostały przeniesione do tych, wiecie, jaskiń, no nie? Takich podwod... Wow! Mesa? O kurde bele! LOL! Kiedy ja ostatnio widziałem mesę?
Ja cię sunę! Ej, przecież to jest strasznie rzadki biom, no nie? I mówię, my mamy nowy generator tutaj na Milionowicach, mamy Minecraft jeden osiemnaście, więc wszystkie te mesy, jakie znamy sprzed roku, dwóch, ich już nie ma, a tutaj, ło, i dżungla obok! O kurde, co? Ej, to jest epickie! Nie, tutaj muszę przyznać, słuchajcie, jestem dość mocno zaskoczony. W takim razie, ej, jeżeli mamy dżunglę, jeżeli mamy mesę i mamy papugi od razu! Co jest? Ej, nie, to słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście odcinek na przykład na ten kanał, czy na kanał Abra Minecraft, jak jutro kopiemy złoto na mesie, bo wy na pewno doskonale wiecie, że u nas walutą na serwerze, słuchajcie, jest złoto i nederyt. Przecież ja ostatnio zaniosłem, słuchajcie, dwie pełne skrzynki złota do banku i przerobiłem to na trzy staki nederytu, bo wymieniłem sobie walutę normalnie, no nie? Więc tutaj jako jedyny mam dostęp do tej mesy, bo jako jedyny mam elytrę na serwerze. Mógłbym wykopać tego złota tyle, że po prostu masakra. I to wszystko przerobić na nederyt, a potem zakupić tą willę Agentixa, o której mówiłem. Ej, serio, dajcie znać, bo pomysł jest genialny. A ja bym tak czy inaczej, słuchajcie, chciał teraz ogarnąć te papugi. Mam, słuchajcie, czternaście nasionek, więc nie będę teraz ryzykował. Muszę pozbierać tych, słuchajcie, nasionek więcej, no nie? Tutaj jest trawa, więc oczywiście te nasionka mogą, słuchajcie, wypadać. Ej, ale w ogóle tam są bambusy. Tam mogą być pandy, słuchajcie. Tam, serio? Mogą być pandy. Oj, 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 czy tu są pandy? Nie, słuchajcie, myślałem, że to będzie troszeczkę większa oaza, ale tutaj pand, słuchajcie, na razie nie widzę. Tutaj z kolei też widzę dużo bambusów, wiecie, bo e, pandy się respią tylko właśnie w miejscach, gdzie są te oazy bambusów. O kurde, ale to wygląda! Co jest? Jak tu jest? O kurde, ej nie, przeginka. Ale tych bambusów w ogóle tutaj nawaliło, tutaj mogą być pandy. Ja cię kręcę. Ej, tu na bank, słuchajcie, są pandy. Są, co? Są pandy! Jak ja nie widziałem pand od nie wiem jak dawna. Nie! I to jest ta panda zła, ta wkurzona. O kurde, to jest też szansa, że słuchajcie, to są brązowe pandy, nie wierzę, nie wierzę. Pamiętacie, jak my mieliśmy pandy na Milionowicach? Ej, to jest kolejny odcinek, który koniecznie trzeba odhaczyć, słuchajcie, mesa, pandy, no dajcie znać, no powiedzcie, że chcecie, no ja, no ja nie uwierzę w to, że wy nie chcecie, żebym ja ogarnął pandy, słuchajcie. Nie, nie uwierzę, nie uwierzę w to. Problem jest w tym, że ja zgubiłem, słuchajcie, miejsce, w którym były te papugi yy, i ta mesa. Znaczy, mam nadzieję, że to jakoś zaraz zlokalizuję, ale naprawdę bez jaj, ja to zgubiłem. To chyba było w tę stronę? Czekajcie, ej, tak mi się wydaje, że to było w tę stronę. Nie no, wait, czekaj, gdzie to? Tak, to było chyba w tę stronę, no całe szczęście. Dobra, ej, znalazłem to, ale mesa, pandy, papugi, ja cię kręcę, ale to jest dużo rzeczy do zrobienia. Serio, ja się nie dziwię, dlaczego wypisaliście komentarze, że Abra, dawaj na podróż. Oceloty, ja cię sunę. Ja nigdy kota w Minecrafcie nie miałem. Teraz niby mam w moim lodowcu kota, który się nazywa Drzewowiec, ale to Elviso mi dał tak naprawdę go. To nie jest mój kot. Jo, Ej, kota też mógłbym ogarnąć. I te delfin... Nie, nie, to jest za mocno, słuchajcie. Dobra, dajcie mi tutaj szybko te nasionka. Szybko mi dajcie nasionka. Ja potrzebuję to, żeby ogarnąć, moi drodzy, papugi, bo papugi przede wszystkim chciałem ogarnąć. Ale tak jak mówię, słuchajcie, dajcie znać, co byś... O kurde, tu się jeszcze jara to wszystko. Co byście najbardziej chcieli, słuchajcie? Pandy, mesy, delfiny, e, może tutaj dodatkowo oceloty. Ja tutaj oczywiście chętnie od was poczytam te komentarze, bo słuchajcie, kiedy subskrybujecie mój kanał i napiszecie komentarz, to obok niku jest taka czerwona lampka, że jesteście subskrybentami, więc ja wtedy wszystko to widzę. Więc serio, subik jest spoko. Dobra, słuchajcie, ja zbieram oczywiście tych nasionek tutaj więcej. Ewidentnie trzeba było, słuchajcie, zostać tam na łące i tego pozbierać więcej, bo teraz tutaj widzę, że jest dość mało miejsca, w którym w ogóle te nasionka można nabyć. Akurat tutaj jest jakaś łąka, no nie? Ale ja myślę, że tak ze czterdzieści sztuk potrzebuję, no nie? Tak minimum ze czterdzieści, słuchajcie, no bo kurde, no patrzcie na to, no dwadzieścia dziewięć jest dopiero. O kurde, ale ładnie. I po raz kolejny, słuchajcie, mamy krówki, więc przydałoby się tutaj oczywiście jedzonko ogarnąć, więc sorry memory, ale... Y co jest? Czemu to się tak... Okej, wszystko w porządku. Nie wiem, czy wszystko w porządku, naprawdę nie wiem, ale rozwalamy tutaj właśnie krówkę. Teraz oczywiście podbijamy sobie cioch, kolejna króweczka rozwalona. Dobra, czterdzieści, tak? Mówiłem, że czterdzieści, no to słuchajcie, zbierzmy tego ze czterdzieści, serio, żeby tego było i lecimy właśnie po papugę. Dobra, jest czterdzieści jeden, fajnie. Tak rozglądam się tutaj, czy mamy coś bliżej jakąś papugę, ale nie widzę, słuchajcie, nie widzę, więc wydaje mi się, że musimy wrócić w tamto miejsce, w którym byliśmy na początku. Ja tylko wam szybko przypomnę o moim sklepie w w w kropka abra kropka i t. Jeżeli chcielibyście mieć jakąś kozacką bluzę, na przykład z kapturem, czy bez kaptura, czy kubeczek z aberką, to wpadnijcie, pierwszy link w opisie w w w kropka abra kropka i t. Łatwo zapamiętać, a rzeczy są fajne. Dla każdego fana, widza, naprawdę coś ciekawego się znajdzie. Ej, tu jest jeszcze dodatkowo, słuchajcie, pustynia, więc tutaj mogłaby być i... Nie, tu jest jeszcze wioska. O kurde, i jeszcze może dajcie zaraz piramidę, żeby było tego za mało, nie? Ej, kurde, nie wierzę, co to są za biomy jakieś porąbane, ale tu się dużo rzeczy naraz dzieje, ej, mega fajnie. Dobra, dajcie mi tą papugę. Dla mnie papuga była, słuchajcie, priorytetem, więc ja tą papugę chciałem... O kurde, patrz to, jok, jak mocno. Jak mocno tu jest! Ej, jaj, jaj, jaj. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie. Papuga, jeśli się nie mylę, była gdzieś tutaj, prawda? Więc ja sobie polecę tutaj właśnie w sam środeczek i teraz tak, czy jestem w stanie z tej odległości dopatrzyć się jakiejś papugi, bo nie widzę teraz, słuchajcie, nie widzę. O, jest papuga, dobra, to są chyba te właśnie papugi, które były na samym początku, więc dobra, witam bardzo serdecznie. Dobra, i teraz tak, czy ja cię oswoję... Ale szybko! Ej, w ogóle widzieliście, że ona siedzi? <laughs> Ja nie wiedziałem, nie? Znaczy dobra, coś tam chyba wiedziałem, ale jakoś mi, nie wiem, nie przypominało się. Ej, dobra, mamy. To teraz tak, ja chcę cię... Ja, o, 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 dobra, mam cię teraz ładnie na ramieniu. Fantastycznie. I teraz tak, gość, no co? Wracaj tu!
Wracaj tu. Powiedziałem coś. Wracaj tu. No wracaj tu. Dobra. I co? Jak ja podskoczę, to ty spadasz? Aha, dobra. Czyli ja nie mogę latać na elytrze. No ale co, ty się do mnie nie tepniesz, prawda? Na pewno się nie tepniesz, co? Dobra, zobaczmy, co ona zrobi. Dawaj, chodź, chodź tutaj, chodź. No, czekaj. I teraz tak, ja z tobą idę. Okej, za każdym skokiem ona spada. Dobra, a czy jak ja się oddalę, oddalę, to czy ty przyjdziesz? Leci do mnie. Super. Dobra, papuzia. Papuzia Juzia. Papuzia Juzia. Dobra, ale czy jak ja pójdę trochę dalej, to czy ty pójdziesz za mną? Chodź, zobaczmy. Ona bardzo wolno leci, ale czy to jest tak jak pies, a że serio ona przyjdzie, czy, czy nie? Leci. No niby leci. No wpadła do wody. Tepa się! O kurde! Dobra, zostawiam ją tutaj. W takim razie, słuchajcie, ja sobie polecę, patrzcie. Polecę sobie tutaj i zobaczymy, czy ona się tepnie. Zobaczymy, bo, bo jeżeli tak, no to kurde, to by było super. W końcu byśmy mieli papugę, no nie? Zawsze te papugi się bagowały i one się nie teleportowały. Halo? Halo? Dalej to jest chyba. Halo? Papuzia Juzia, jesteś tu? Ej! Papuga. Ej, chyba jej nie ma. Dobra, ale to co? Ja mam w takim razie wrócić i zobaczyć, czy ona tam jest. No kurde bele, no ja myślałem, że już papugę mam. A gdzie ona teraz będzie? No nie gad... Aha, ona się zbagowała w wodzie. Dobra, a jak będę tu... Tu się tepnęła. Dobra, a jak pójdę na przykład, słuchajcie, tutaj, troszeczkę bliżej, patrzcie, no to już jest naprawdę dużo, dużo bliżej. No, tepniesz się? Tepnęła się, okej. A jak pójdę, słuchajcie, na przykład, patrzcie, tutaj, to już jest troszeczkę dalej, no nie? No bo to jest troszeczkę tutaj, słuchajcie, wyżej. Okej, tepniesz się czy nie? Papuzia? Jest! No to dlaczego tam się nie przeteleportowała? Dobra, słuchajcie, polecimy w takim razie, patrzcie, tutaj, na przykład na to drzewko. Dobra, no i co? Jesteś teraz? Jest, no ej! To teraz, słuchajcie, polecimy na to. To, to już jest naprawdę dalej. No nie? No chyba nie można powiedzieć, że, że, że nie jest dalej. Jesteś? Papuzia? Oho. Coś tak czułem, moi drodzy. Coś tak czułem. Okej, trzeba będzie, słuchajcie, wykminić coś ze smyczą w takim razie. Ja powiem tylko tyle. Dajcie znać, co chcecie w kolejnym odcinku z naszej wielkiej przygody. Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i oczywiście wpadnijcie na sklep w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie. A ja wam życzę dobrego dzieneczka, eleczko i pół!